Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika, a dzisiaj chciałem wam pokazać kolejną rzecz, którą sam zbudowałem. Czyli pokażę wam, jak przerobiłem w prosty sposób zasilacz od starego komputera na ładowarkę do różnego rodzaju akumulatorów żelowych. To jest zasilacz komputerowy, wyjęty z starego komputera, który jest sprawny. I taki zasilacz ma do, do siebie, że ma kilka napięć, czyli trzy i trzy wolta, pięć woltów yy, i dwanaście woltów. dwanaście woltów jest na, na żółtym przewodzie, pięć woltów jest na, na czerwonym, a trzy i trzy na pomarańczowym. A wszystkie czarne przewody to jest masa. Ja z tego zasilacza wyprowadziłem tylko i wyłącznie dwanaście woltów, dlatego że do akumulatorów jest potrzebne dwanaście woltów. Czy zrobiłem tak, że rozebrałem zasilacz, bo to oczywiście wystawała wiązka z kablami. Ja tą piąskę, wąskę, wiązkę powycinałem, przewodów nie odlutowywałem, tylko te niepotrzebne przewody wszystkie schowałem w środku. Niepotrzebne przewody schowałem i zaizolowałem izolacją. I na zewnątrz wyprowadziłem tylko i wyłącznie yy, przewody dwunastowoltowe. No i tu jest taki patent, że dwunastowoltowych przewodów jest kilka. I w dwunastowoltowych miałem pięć przewodów, a, a tych a masowych yy, masowych miałem yy, chyba dziesięć. Yy, nie pamiętam dokładnie. No i żeby móc puścić większe obciążenie, yy, móc bardziej to obciążyć, to wszystkie przewody dwunastowoltowe zwarłem ze sobą. Można te przewody zewrzeć, nie musicie się bać, że spalicie zasilacz, bo wszystkie przewody w tym samym kolorze są wlutowane w to samo miejsce na płytce. Więc zwarłem wszystkie przewody, czyli mam tutaj łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć żółtych i pięć masowych zwarłem. Upiąłem je na trytytki i na końcu złączyłem wszystkie razem i zarobiłem krokodylki. To są zwykłe krokodylki od takich, od jakichś tam starych urządzeń. Wszystkie przewody zwarłem, dolutowałem krokodylka na plusie, na masie i w taki sposób, jak puścicie kilka przewodów, jesteście w stanie obciążyć większym prądem. Bo jakbyście puścili jeden przewód dwunastowoltowy, też by to działało, tylko byście mogli mniejszy prąd wykorzystać, bo przewód by miał ograniczoną pojemność, więc dlatego są zwarte.
Yy, tutaj mam włącznik, ten zasilacz ma od razu włącznik. Niektóre nie mają włącznika, ten ma. Yy, jeżeli chodzi, żeby uruchomić taki zasilacz bez płyty głównej, to należy zewrzeć przewód zielony z dowolnym czarnym. I wtedy on wam startuje, to łączenie zrobiłem w środku. Tu wyprowadziłem tylko dwanaście woltów. Z tyłu mam włącznik oraz gniazdo. Do tego gniazda pasuje zwykły kabelek od komputera. Tutaj mam taki. Mogę tu podłączyć. Do gniazdka podłączam. I jak uruchomię, to mam tutaj normalnie dwanaście woltów i mogę tym naładować jakiś niewielki akumulator żelowy. Niestety wadą tego rozwiązania jest to, że ten zasilacz ma dwanaście i sześćdziesiąt trzy wolta, a akumulatory w większości żelowe, żeby się w pełni naładować, muszą mieć trzynaście woltów, nieco ponad. Ale jeżeli macie zasilacz, który nie ma trzynastu woltów, tylko ma dwanaście, on też wam doładuje akumulator, tylko nie naładuje go na pełna. Czyli zamiast naładować go do trzynastu coś tam wolta, naładuje go do dwunastu. Ale też można ostatecznie naładować, tylko trzeba po prostu wtedy częściej ładować. No, więc to jest zasilacz ze starego kompa wyjąłem. Miałem niepotrzebny komputer, to wyjąłem. Więc dobra, to by było chyba na tyle. Jeśli będę z wami żegnał, do zobaczenia, cześć.